Cześć, witam na kanale, z tej strony WojSIM, a to jest kolejne spotkanie z grą Cities: Skylines 2 na moim kanale. Moi drodzy, pobrałem sobie jeszcze kilka modów, które w ostatnim czasie wyszły do tej gry. Ja wam teraz pokrótce je jeszcze omówię. Pierwszym takim modem jest mod, który tak powoduje nam automatycznie, że droga jest na wiadukcie, albo że jest... Co to jest? To nie wiem, co to jest, to jakoś tak dziwnie tutaj teksturę wywala. Nie, to powoduje chyba, że jest na ziemi po prostu. To powoduje, że jest w takim wiadukcie, to powoduje, że jest w tunelu, no i tutaj mamy resztę takich rzeczy. Więc no, tak to, moi kochani, wygląda. Zawsze coś, prawda? Zawsze coś. Zawsze, zawsze to jakoś troszkę lepiej. Mam Move It, ale to już wam w ostatnim odcinku pokazywałem. Możemy sobie ruszać skrzyżowaniami. Więc no. Mam też tutaj anarchię dróg, jakby co. Można budować na teraz na przykład drogę na drodze albo coś takiego i nie wiem, jakoś na przykład o tak. I nie będzie problemu. Ale w to się nie będziemy bawić. I czy coś jeszcze? Chyba z takich najważniejszych modów to nie. Tu widzę jakiś problem, brak pojazdów. Ok, czyli po prostu mi się wydaje, że mamy za mało zajezdni. Czy wszystkie pojazdy są w ruchu? Tak. Ale to dołożymy tutaj im jeszcze takie garaże i będzie ok, nie będzie problemu, tak? Anarchia jakby to działa też na budynki, więc z tym też nie powinno być wielkich problemów. No dobra, ale my zanim zaczniemy jakiekolwiek miasto budować, trzeba by było wrócić do problemów korkowych. Wydaje mi się, że tutaj, czy my tu nie moglibyśmy ronda wstawić? Niestety nie, bo tam mamy parking. W związku z tym moją propozycją na razie tutaj są światełka. Może jednak tutaj światełka się trochę przydadzą. No i wydaje mi się jednak, że powinniśmy tutaj zrobić gruntowną przebudowę jednak tego węzła, ponieważ no coraz więcej ludzi korzysta z tamtego terenu, więc najlepiej byłoby, żeby ta droga już przeskakiwała tutaj, nie? Tylko tak się zastanawiam, czy robimy to w dzisiejszym odcinku, no. No w sumie można by. Dobra, robimy to w takim razie. Tylko tak, musimy wiadomo utrzymać jakąkolwiek przejezdność, więc nie można burzyć wszystkiego. Wyburzę sobie na razie tak, ten wyjazd, zjazd w sensie i ten tutaj. Czyli zrobimy to w ten sposób. Teraz, co ja jeszcze mogę wyburzyć? Mogę jeszcze wyburzyć na przykład te przejazdy. One są tutaj zbędne, umówmy się. No i teraz można by tu próbować jakoś na przykład wejść już na górkę. Czyli zrobilibyśmy sobie, to by była jednokierunkowa taka. Przeszlibyśmy sobie jakoś tutaj tak po ziemi.
No i następnie zaczęlibyśmy wchodzić jakoś bardziej na górę. Tylko z tym, że na pewno byśmy musieli podejść trochę wyżej. Nie wiem, na jakim to jest obecnie podniesieniu, to jest na 10 metrach? To chyba tak. To pole byśmy troszkę musieli, myślę, obciąć, bo ono jest no, troszkę jednak za dużo tutaj teraz w tym momencie. Więc ja po prostu pozwolę sobie je stąd trochę zabrać. Niech będzie. I teraz robimy to sobie w ten sposób. Halo, tak. I teraz idziemy sobie w górę. Czymś takim na przykład. Tylko to by trzeba było teraz, wiecie, pójść tak, żeby to było w miarę sensownie zrobione. Czyli na przykład na razie byśmy zrobili tylko taki łuk, który by delikatnie wchodził na górę, na przykład takie 5 metrów, o tutaj. I potem byśmy zrobili do niego... W sumie, czy nie można by zrobić od razu dwóch dróg do tego równoległych? Tylko tak, pytanie brzmi, na jakiej to by było odległości, bo fajnie by było mieć od razu dwie drogi równoległe, skoro to jest, wiecie. Idealnie. Takie coś. Tylko są, że tu coś na siebie nachodzi. No tak, bo to nic dziwnego, to nie chodzi o to, żeby to od razu tu wchodziło. Tu ma być jeszcze na zerze na przykład. O. I dopiero teraz wejdziemy sobie na jakąś tutaj większą trochę górkę na zakręt. Jakoś tak. I teraz na przykład moglibyśmy tu pójść lekko do góry, czy na przykład na 5, takie 5 metrów już. Tylko z tym, że trzeba by było delikatnie jeszcze to pole uciąć, bo jak widać, w sensie tą wycinkę drzew. Czy cokolwiek to tam jest. Czemu skuteczność jest taka niska? Aha, nie wiem, nie wnikam. Nie interesuje mnie to. Na razie, niech oni tam sobie robią co chcą. Okej. Czyli na przykład coś takiego byśmy zrobili. No i teraz trzeba by było się wpiąć jakoś tutaj w to. Żeby się wpiąć w to, no to trzeba by było wyburzyć kawałek tej drogi. Pytanie brzmi, utrzymamy przejezdność? No tak, najwyżej sobie przejadą tędy, więc myślę, że utrzymamy przejezdność, dlatego też tą drogę również wyburzymy. Bo najwyżej pojadą te pojazdy jakoś inaczej, ale tu nie będzie przejazdu nigdzie, ponieważ tu ogólnie będzie przebudowa, szeroko pojęta. I teraz tą drogę ja sobie po prostu przeprowadzę jakoś jeszcze trochę wyżej, czyli na te 7,5 metra na przykład, jeszcze delikatnie wyżej. I ona sobie jakoś dalej tu będzie szła. Ja bym tu zrobił po prostu kawałek taki prosto i tyle. Pytanie brzmi, czy to jakoś tu sensownie wygląda. No okej, wchodzimy na taką górkę, jest okej. No i teraz trzeba po prostu zrobić po prostu jakieś tutaj zakręty, tak? Czyli co, tutaj na przykład jakieś podejście takie. Coś takiego, tylko bez tego. Pewnie się teraz pół miasta zakorkowało, obstawiam, że najbardziej ta strefa, którą wszyscy jadą. Czy na tej strefie mamy tu jakieś zakazy dziwne poustawiane? Może tak być. Ja bym to na razie skasował, niech oni tu po prostu mogą przejechać. Bo niedługo w ogóle mi z tej strefy nie wyjadą. I tak już jest paraliż drogowy, a co dopiero będzie. Coś takiego. Czemu to mi się tak dziwnie zagięło jakoś? Moment.
Co to jest teraz? Okej, coś tu chyba nie wyszło. No dobra, nieważne. Okej, mnie interesuje tylko na przykład taki podjazd jakoś w miarę tutaj, w tej okolice. No i zaraz spróbujemy się z tym jakoś połączyć. Czyli na przykład zrobimy sobie takie odejście w tę stronę, ale już bez równoległości. Chyba że inaczej. Najpierw może zróbmy przejazd tu, to też wyburzmy. I najpierw zróbmy przejazd tutaj, taki dwupasmowy, normalny. I teraz dopiero zrobimy tu podłączenia, czyli zejdziemy sobie tak, tylko bez tego trybu. I po prostu podejdę jakoś tutaj. Coś takiego na przykład. Okej, to mogłoby fajnie nawet działać. Tylko z tym, że tu fajnie wyglądały też trzy pasy na pewno, nie? No po co mi tu ma być tak mało tych pasów? Niech tu będą trzy pasy, żeby było trochę szerzej. Podobnie też tutaj na zjeździe mogą być trzy pasy. I stąd też mógłby być zjazd, ale chwileczkę, czy wy tu już musicie jechać? No chyba musicie, nie? Chociaż nie, teoretycznie wam tu mogę wprowadzić zakaz skrętu stąd w prawo, stąd w lewo. A stąd też zakaz jazdy prosto, no i tyle. Jakoś tu sobie na razie będziecie jeździli inaczej. Na razie główna trasa jest tędy. I proszę tędy sobie jakoś radzić z wyjazdem, tutaj macie przejazd i tyle. Ja tu innej opcji na razie nie widzę. No, poczekajcie, ale bez parkowania w tej okolicy, co? To, że już tutaj jesteście na razie, no to trudno, objazd jest, ale <coughs> bez jakichś dziwactw. Czytaj parkowania. Okej, więc teraz tak, co my tu musimy zrobić? To na pewno jest poprawka tego, no bo to nie wygląda pięknie. Moment. Czy to mogłoby wyglądać jakoś lepiej? Może ja tę drogę jeszcze raz bym wyburzył. I zrobiłbym jej jakąś poprawkę tutaj. Coś takiego? Czekajcie, no po co mam tego Movita niby, nie? Żeby coś tu może nie poprawić. Tylko musiałbym wyjść chyba z tego trybu i teraz tym Movitem. O. Coś tutaj wychodzi. Okej, może tak być. Tak mi się podoba. Tak jest okej, dobra. Tak zostawiamy. Jak ktoś tam chce, niech już sobie jeździ, mi to nie robi. W sumie w tą jedną stronę już może być ta druga otwarta. Jeszcze tam nie wszystko jest oczywiście gotowe, no ale niech już jadą, jak potrzebują. To nie będzie aż takie trudne, bo trzeba po prostu zjechać sobie tam na dół, więc wydaje mi się, że to też by trzeba było wyburzyć. Zróbmy jakiś taki wyjazd i zjazd na przykład tutaj jakoś. O, na 0. I podjazd tutaj. Tutaj oczywiście też jakieś ronda by się przydały na pewno. Nie tak jak było dotychczas, ronda tutaj obowiązkowe są. No i okej, tak to myślę mogłoby całkiem nawet fajnie wyglądać. Więc dobra, teraz tak, żeby jakąś tą część sensownie tutaj otworzyć, to okej, mogą sobie tędy przejechać, więc nie ma problemu. Tu gdzie macie jechać, przejazd jest, więc jak chcecie, możecie sobie jechać, nie ma problemu. Dobra. Więc ja proponuję teraz jakoś tutaj dokończyć to tak, żeby dało się tu przejechać. Tyle tylko na razie dotąd.
Tu zjazdy w razie co macie. Na razie bezpośredniego przejazdu górą nie ma, bo nie ma łączenia. Chyba że zrobimy takie wam tymczasowe, ale bez sensu. To po prostu pojedźcie dołem, tu po prostu jest budowa i dołem jak ktoś chce może przejechać. Tymczasowo mogę wam to dopuścić, ale teraz wróćmy może do budowy tego fragmentu, bo to też na pewno jest ważne. Więc wróćmy teraz do przebudowy tego ronda. To wyburzamy oczywiście. To tutaj po staremu jakoś sobie biegło, ale to będzie teraz nowość zupełna. Mianowicie tak naprawdę wywalamy to wszystko i będzie tutaj bez tego ronda również. W sensie to rondo nie wiem, czy zostaje, czy nie, zaraz zobaczymy. Tu w ogóle jeździ autobus, ale autobus na razie w rondzie zawraca, ale wiecie co, tymczasowo ja ten przystanek mu tu usunę, on musi objazdem jakimś pojechać, bo jednak tu przejazdu też nie ma, więc żeby tam nie jeździł przypadkiem, bo to będzie bez sensu. Taki przejazd, wtedy to rondo mogę wyburzyć? Mogę. Okej, więc tak będzie to wyglądało. I po prostu zrobimy teraz tutaj taką drogę w starym śladzie, można powiedzieć, tamtej. Więc to dalej nadal będzie droga, jakby nie patrzeć, tylko po prostu będzie w starym śladzie tamtej, będzie biegła już z kratkami, nie? Więc będzie po przebudowie lekko inaczej. No i teraz jakoś by to trzeba było podłączyć. Ja myślę, żebyśmy to podłączyli tutaj do tego ronda po prostu jakoś. O, czyli teraz byśmy tak, jeszcze wyburzylibyśmy tą resztkę tego wiaduktu, który tu został.
Pending updates to our power grid, the city will be experiencing rolling blackouts.
Który kiedyś był tu może aktualny, teraz już jest passé raczej.
We urge the public to remain calm during these breaks in service and to follow the guidelines on the city's website on how to plan for these temporary events.
I podjechalibyśmy po prostu sobie teraz z czymś takim bardziej jakoś tutaj, o. Czyli to by była po prostu taka główna droga miejska, nie?
This has been a local public service announcement.
Taka droga przebiegająca przez miasto, docelowo pewnie to będą jakieś skrzyżowania.
Recent spikes in demand have led to temporary local shortages in the city's fresh water supply.
Po prostu taka zwykła, zwykła miejska droga. Tu już nawet możemy zrobić pierwsze skrzyżowanie.
The public should be aware that we are struggling to get the situation in hand.
Chociaż na razie wolałbym, żeby się tędy nie jeździli. Można to jakoś zabronić na razie?
This has been a local public service announcement.
Ja bym tak zrobił. Zakaz jazdy prosto, zakaz skrętu w lewo, zakaz skrętu w prawo. Nie będzie problemu na razie.
You're tuned in to Second Moon, the channel where the classics never go off.
Prosiłbym, żeby na razie tędy nie jeździć. Ja tak samo prosiłbym, żeby w tę stronę tędy nie jeździć, więc po prostu rozetnę ten kawałek. O. Nie podłączę tego ani z tej strony, ani na wszelki wypadek rozetnę to jeszcze na przykład w tym miejscu.
Our story this hour, corpse unseen outside an abandoned building.
Nie jeździmy tutaj i tyle. To jest na razie po prostu przygotowane i tyle.
That's right, Jim. This decaying shell is a symbol of the industrial decline sweeping the city.
No bo jeszcze, żeby to wszystko miało ręce, nogi, odrobinę rozumu,
People are being laid off.
no to pytanie brzmi, co z tym węzłem?
The industrial sector is on the verge of collapse, and worryingly, crime is on the rise.
Trzeba by było od drugiej strony też go jakoś na pewno podłączyć. Więc najpierw połączymy, w sensie też zaczniemy jeszcze podłączać ten węzeł na pewno, no bo on też jest jednak ważny.
Thanks, Ken. Always got to watch out for crime. Not to mention collapsing buildings. We'll have more after this.
I na razie tu będzie jednak bardzo potrzebny, więc zrobilibyśmy to tak.
This just in from traffic.
Tu w ogóle jakiś korek się chyba zrobił, no tak, ale oni wszyscy muszą tu zjechać na razie.
If you're thinking about hitting the streets, you can expect delays on the major roads, especially during rush hour.
No trudno, jakoś wiecie, tymczasowo trzeba sobie radzić. Potem docelowo będzie oczywiście inaczej.
Good to know, Jim. Seems like everyone's in a hurry to get somewhere fast.
Tutaj, coś takiego byśmy zrobili, taki odjazd. I podobnie w tym miejscu też bym to rozszerzył lekko.
It's worth slowing down. And if you can, plan your trip outside the rush.
I tutaj również byśmy zrobili po prostu taki odjazd.
Oh, I don't know. I'd rather wait an hour in traffic than to have to start Thinking about everything all the time. Besides, if I did that, I'd never get anywhere.
O, coś na razie takiego. To źle chyba wygląda. Aha, bo to nie jest jeszcze odpowiednio obrócone. Okej, w tą stronę lepiej. No i teraz jakbyśmy tu zjechali, no w sumie to można by nawet po ziemi całkiem jechać. Ewentualnie można by się podłączyć do tej drogi. W sumie to by był może nawet lepszy pomysł. Czyli po prostu zróbmy przedłużenie może tej drogi na razie. Na takim lekkim łuku, ale jeszcze się nie podłączając tam jednak. Coś na przykład takiego. I tutaj by można po prostu zrobić zjazd. Ale nie do ronda bezpośrednio, tylko po prostu tutaj. O, przed rondem, coś takiego i tu na przykład byśmy dali duże rondo. O co ci chodzi? Jakieś węzły się tu chyba na siebie nakładają. Dobra, damy na razie takie rondo. A najwyżej to ja tu jeszcze przebuduję i tyle. A zaraz to jakoś poprawimy, bo tu widzę, że jakieś głupoty wyskakują. Po co mi to? Ja tu chcę mieć porządne, duże rondo. O, tu widzę, że też coś nie pyknie. A średnie chociaż? O matko. To może najpierw rondo rozbuduję, a potem będę się do tego ronda podłączać. O, będzie takie rondo. I teraz stąd tutaj przejedziemy. Podłączymy się. Ok, rondko się, widzę, lekko wykrzywiło, ale udało się je naprawić. I stąd taki zjazd po prostu w to miejsce. Stąd będzie jeszcze drugi wyjazd. Tu będzie trzeba ostro pod górę wjechać. Takie na 7,5 metra, nie najlepiej by było. Dobra, pstryczki są na razie mi niepotrzebne jakoś zbytnio. Nie, to nie może tak być, bo to źle tu w ogóle wygląda. To musi być robione takim prostą drogą w ogóle. Bez kombinacji żadnych. Tylko to musi być robione w ten sposób. Tutaj i teraz wchodzimy do góry. Prostą drogą. Jeszcze wyżej? Dobra, coś takiego będzie ok, a na przykład coś takiego tylko, że niżej. A chyba niestety nie, czyli to musi być jeszcze wyżej jednak. Tylko już na lekkim łuku bym to wolał wyżej, wyżej, ale na łuku. Niech już stąd się jakoś taki łuk zaczyna, tylko gdzie by ten łuk jakoś tutaj, o. Dobra, wyprowadzimy stąd, teraz co, jakoś tutaj? Może być tutaj jakieś podpięcie na przykład, wtedy tak. Ten kawalundeczek byśmy sobie przetegowali na taki. To coś w ogóle byśmy stąd wywalili. Tutaj jest teraz dzięki temu krzywizna powstała. Super, tu w ogóle coś prześwituje, widzę. Pięknie to wygląda wszystko. A ja spróbuję to jakoś tu w miarę sensownie po prostu złączyć ze sobą, żeby tego nie było widać. Okej, to wygląda dobrze. Tu nie ma jakichś wielkich kombinacji. Więc okej, no taki właśnie mówię, troszkę może bardziej pokrzywiony węzeł, troszkę ciekawszy na pewno węzeł niż taki standardowy. Więc teraz myślę, że czas tą część dróg w ogóle otworzyć, czyli otwieramy też to, łączymy to, ale prosto, żeby tu nie było wykrzywień zaraz dziwnych i tam też to połączymy ten kawałeczek.
Okej. Teraz tak, ja bym tą linię tutaj, gdzie jest ta czerwona linia teraz? Ona tu gdzieś skręca, nie wiem, gdzie ona jedzie. Ona tu ma mieć przystanek. <coughs> Korzystasz z tej drogi, ale żeby nie było, to ja tu zaraz porobię jakieś jeszcze podłączenia, żeby nie było, że będzie tak luźno całkiem. Jakieś połączenia się oczywiście przydadzą, wiadomo. Po prostu, że tak powiem, zrobię z tego taką normalną drogę miejską, może jeszcze bez zabudowy, ale no chociaż drogę miejską, nie? No. Dzięki temu stworzę z tego taką normalną drogę. Tutaj nie wiem, czy się uda, uda się. Dobra, pod specyficznym kątem, ale się udało. Więc troszkę połączeń drogowych zawsze będzie, zawsze to coś pomoże. No ale w związku z tym, że ten węzeł jest już gotowy, ja nie mogę z niego korzystać. Ja bym tu jeszcze może troszkę popracował coś movitem, bo tu widzę, że nie jest najpiękniej. Co to jest w ogóle za jakiś dziwadły punkt? Nie wiem, o co tu chodzi. Coś delikatnie bardziej odgiąć. O, coś na przykład takiego. Ten punkt jeszcze delikatnie ruszyć i tu nie ma jakiegoś punkta? Nie ma chyba, nie? Tu jest coś dopiero. No, o, pięknie prawie jest. Prawie idealnie, już nikt tam się nie będzie na to aż tak bardzo patrzeć. Ważne jest to, że po prostu to jakoś działa. Okej, no ale to oczywiście nie jest koniec, ponieważ jeszcze musimy coś tutaj pokombinować, prawda? Więc kolejny etap, żeby tą drogę zamknąć, to jest to, żeby wyburzyć to, no bo tu dalej będzie jeden wielko dwupasmówka, więc to wszystko trzeba wywalić stąd. Ten cały węzeł niestety. Bardzo mi przykro z tego powodu. Ale no, buduje się. Część już jest oddana, a druga część no dopiero rozpoczyna budowę. Okej, nakładające się obiekty, no tak, ale jak nie będzie na odpowiedniej wysokości, to się będą nakładały. Od razu zakręcamy i od razu w sumie zaczynamy schodzić w dół. To już. To już jest takie dosyć, wiecie, ostre zejście w dół. Może nie jakieś ostre, ale jednak żeby było to zejście w dół. No i teraz tak, my trochę tu w innym śladzie będziemy biegli. Będziemy mieli bardziej łagodny ten łuk, ale o to właśnie też chodziło. Dlatego nie ma, wiecie, iść całkowicie w takim śladzie. No i dopiero tu jakoś będziemy się potem, wiecie, łączyć z tym wszystkim. Z racji tego, że ten fragment też mi jest tu nieprzydatny, to ja go sobie skasuję. I na razie będziemy z taką szeroką drogą biegli tylko dotąd. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie, wiecie, oszczędzamy, nie ma, wiecie, pieniędzy na wybudowanie wszystkiego, więc na razie po prostu tutaj jest taka końcóweczka, można powiedzieć, która też może piękniej będzie wyglądała. Ale ona ma tylko wyglądać, w sensie ma tylko działać. Nie wyglądać, a działać. Ja to wam może zakażę, a w sumie róbcie co chcecie. Ważne, żebyście mieli tu po prostu przejazd, czyli ten przejazd już będzie. Czyli tak naprawdę wszystko, co powinniście mieć, macie na ten moment oddane. Macie autostradę w nowym przebiegu. Mamy aleję, która też jest w nowym przebiegu. Wygląda no dosyć komicznie, no ale na razie tak to będzie. Ja bym tu jeszcze może porobił ronda na tych wjazdach, póki jeszcze mamy miejsce.
Na wszystkich gwiazdek będą po prostu rondełka. No i w związku z tym, że mamy zapotrzebowanie na sklepy, oni chcą tych sklepów dużo, no to ja im po prostu porobię jakiś Czemu to w ogóle jest? Co to jest? Czy są w środku nie wiadomo czego zupełnie. W związku z tym, że chcą tych sklepów, to ja im te sklepy dam. Proszę bardzo, budujcie się. Macie tutaj tyle miejsca na teraz na sklepy, to ja wam mogę je z chęcią pooddawać. Bo po co mi one? Tak naprawdę, ja tutaj wam pomaluję tych kretek trochę, to będziecie mieli zawsze więcej. To gdzieś się da, proszę się budować. Tu zaraz jakieś dodatkowe też przystanki na pewno dla linii powytyczamy. To, co się tylko będzie dało. Z drugiej strony można by też jakieś biura na przykład porobić, żeby też nie było łyso tak bardzo, tylko też jakieś biura na przykład. No i na razie tyle, nie będę też malować wszystkiego, zobaczymy. Jakieś oczywiście przystaneczki wypadałoby porobić. Nawet takie z wiatami, o. To będzie jaka? Bartnicza. To będzie Bartnicza, proszę bardzo, Bartnicza Fiołkowa. Fiołkowa. Na razie ja sobie te wszystkie przystanki oczywiście ponazywam, bo robię, dopiero potem będę, wiecie, kombinować z... Ojej. Kombinować z jakąś linią, która w sensie już linia jest, więc to tylko, wiecie, kwestia czasu. Dobra, kolejny przystanek byłby jakoś tutaj. Matko, ale oni tu przejeżdżają jak oszaleli. Magnolii. W ogóle tu funkcjonują już jakieś przystanki, a to są Tytanie, to też jest Magnolii, aksamitna Magnolii. No, a to będzie jaka? Nie wiem jaka, bo tu nie ma nazwy. Fiołkowa Magnolii, okej. Czyli Magnolii Fiołkowa może być. Magnolii Fiołkowa. Nazwa jest w sumie tak średnio ważna, ważne, żeby, wiecie, był po prostu przystanek, a to, że ja sobie nazywam, to sobie nazywam, żeby było realistycznie. I tyle. I co jeszcze zrobimy? Jeszcze tu mam jakiś przystanek, nie? Co, tylko tyle tych rond jest? Co to jest? A bo tu jeszcze są ronda z nienazwanymi przystaneczkami, proszę bardzo. Nazwę wam to i to będzie co? Fiołkowa Chabrowa. Fiołkowa Chabrowa. Fiołkowa Chabrowa. Fiołkowa Chabrowa, proszę. Ctrl C, Ctrl V. No i tutaj już wygląda jak prawdziwe miasto po prostu. Fiołkowa Chabrowa. I jeszcze jest jeden taki będzie przystaneczek, który tu, o, tu widzę nawet jakaś linia się stąd wybija. 102 jedzie tędy. Spoko. Ma prawo tędy jechać. To w takim razie będzie obsługiwało przystanki i tyle. Jakie tu będą? Aksamitna Fiołkowa, proszę bardzo. Aksamitna Fiołkowa. Tak jest, myślę, najprościej. Aksamitna Fiołkowa, proszę bardzo. I aksamitna Fiołkowa. Dobra. Teraz czas na pododawanie ich do linii. Skoro ta linia już tędy jeździ, to może niech 102 na stałe tędy jeździ, czyli po prostu przenieśmy ten przystanek tutaj. Chwileczkę, może nie w ten sposób akurat. Ja mogę ten przystanek usunąć jeszcze.
Muszę go tak zrobić podwójnie, wtedy on tu będzie dziwnie krążyć, ale on tu pojedzie na szczęście. On tutaj... Dobra, on chyba po prostu chwilowo tu będzie jeździł i tyle. Tutaj jest przystanki, są dwie strony, są, tylko ja tutaj coś nie dodałem, widzę. Dobra, ja to dołożę tak. Dobra, wy tam załapiecie za chwilę pewnie, co macie zrobić ze sobą. Jak te trasy załapią, to że jeszcze pokombinuję, bo to na razie wiecie, to oni nie łapią chyba jeszcze do końca, co mają zrobić. Tu jeszcze coś jest i potem już nie ma nic. Nie, no właśnie, potem już nie ma nic. Więc są tylko wybrane przystanki w niektórych lokalizacjach są, wiecie, pooznaczane w ten sposób. Ta zielonkawa linia jeszcze mi tu nie pasuje i ty. Ty robisz jakieś wygibasy, a ciebie ja tu po prostu muszę przesunąć i tyle. Bo tam nie ma żadnych przystanków, tu jeszcze coś jest właśnie, 102. Chwileczkę. Ty czy mogę skasować? Tak, ty już tu chyba nie stajesz. Tu już stajesz jeszcze, czy nie stajesz? Co tu się teraz dzieje? Co tu stają za linię teraz? 102. Ja właśnie nie chcę, żeby 102 tu stawało, no. Skasuj mi to. O, to właśnie. To teraz, a teraz przeciągnij tu 101 z powrotem. Przeciągnąłem. Wszystko teraz działa, czy jeszcze coś nie działa? Dalej jest tych linii, tu nie wiadomo po co. O matko. O, teraz chyba powinno być dobrze. Co, czy dalej nie jest dobrze? Garażowa Fircyków, tak. Czyli wy powinniście teraz nie jechać tędy, zaraz zresztą zobaczymy, gdzie oni pojadą, miejmy nadzieję, jak tu jakiś jedzie. Ty do zajezdni w ogóle gdzieś jedziesz. O! Właśnie, mam jeszcze moda, który mi pokazuje, jak te autobusy jadą. A czemu mi 102 zabrali? Ile tu teraz z tych autobusów nagle? Tu jakiś tu w ogóle będzie jechał w pobliżu? Ten gdzie jest? Kolego, gdzie ty jesteś? Czy tu dopiero? O matko, to trochę jeszcze potrwa. W ogóle co ty tu robisz? Tędy jest jakaś... Aha, tędy jest, tutaj jest stare miasto. No dobra, ale... Tu jedzie jakiś chyba. Tu jedą 103 w masowej ilości. Ty gdzie jedziesz? Palmowa Mistrzów. Nie wiem, gdzie jedziesz. Aha, ty tu chyba skręcasz niestety. No Palmowa granica miasta już jest raczej nieaktualny. Nazwa jest raczej pasa już. Tylko będzie Palmowa Mistrzów po prostu. Nie WWD, tylko Palmowa Mistrzów. A nie żadna granica miasta. To było stare. Palmowa Mistrzów, proszę bardzo. Czemu teraz ten autobus tu nie jedzie? Tutaj jakiś jedzie chyba. A ten jedzie na 103, coś tu w ogóle jakaś kombinacja są chyba. 102. Nie, ja chcę 103 zobaczyć, gdzie on teraz pojedzie. Halo, jedzie, będzie coś tu jechało, w ogóle on stąd powinien jechać. Czyli gdzie on, tu jedzie 102, czy to jest gdzie 202? Nie, tu jedzie 102, on 102 tu wyjeżdża. Czyli teraz na 102 najbliższe, o matko, tu nie widzę żadnego na 102 na razie.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Tu jest chyba jakiś.
Please exercise caution if you must and try to stay off the streets until conditions improve.
To sprawdźmy, co on zrobi, jak on pojedzie. Jeżeli autobusów jest za mało, mogę ich dołożyć oczywiście, to nie jest problem.
This has been a local public service announcement. A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road Conditions.
<clears throat> Bo widzę, że <clears throat> jest ciasnawo z nimi. Więc teraz sprawdzimy, jak tutaj to wygląda.
Please exercise caution if you must and try to stay off the streets until conditions improve.
I będziemy kończyć powoli odcinaczek.
This has been a local public service announcement.
No troszkę rzeczy się dzisiaj udało zrobić. Jak kogoś już nie interesuje, <clears throat> że tak powiem, przejazd autobusem, to już może wyłączać, bo już nic innego się nie wydarzy.
You're back with Second Room Radio, your second musical home from home. So settle back and get your
Tylko przejedziemy, zobaczymy tą traskę i będziemy kończyć.
Tonight we are doing a
No tu widzę, że coś się zniszczyło, no ale to może się odbuduje, jak nie, to najwyżej kiedyś to wyburzę.
art and culture.
Wiadomo, od razu realistycznie też się niczego nie wyburza.
Très beau, as they say. And an aria inspired by the infamous Vivaldi.
Dobra. Jedź, kochany. Zobaczcie, jak to fajnie pokazuje, którędy jedzie. I teraz kliknę na przykład na ten samochód, o.
This just in from traffic.
Może nie na ten akurat, a na ten i on pokazuje mi, gdzie on jedzie, nie?
If you're thinking about hitting the streets, you can expect delays on the major roads, especially during rush hour.
I od razu wiem. I to jest ta funkcja, której brakuje w dwójce względem jedynki, nie? To jest właśnie ta funkcja, której wielu brakowało, bo nie można dzięki temu w ogóle, wiecie, patrzeć, gdzie oni chcą jechać.
Seems like everyone's in a hurry to get somewhere fast. It's go slow now, but plenty of outside.
Ten cały czas jeździ, widzę, zawalony. Więc wzmocnienie się na pewno przyda na tej linii.
Oh, I don't know. I'd rather wait an hour in traffic than I do start thinking about everything all the time.
Bo matko, tu też gorąco chyba musi być.
Besides, if I did that, I'd never get anywhere.
Chociaż mamy tyle tych pojazdów, że oni tam jakoś powinni ogarnąć. Tu jedzie co 202, no to 202 tam w miarę ogarnie.
We're live, and we're getting reports about a traffic accident somewhere in the city.
Też jest stara nazwa Palmowa Rondo. No ale tam w razie to jest rondo, to tam wiecie.
Road maintenance services have already been dispatched and traffic flow should return to normal.
To jest fiołkowa, nie palmowa chyba.
But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
Ale jest po staremu są nazwy. Nie zmieniamy ich.
You already know.
Palmowa Fantazji.
No use reminding you.
Dobra, jak już tu jestem, niech będzie, że będzie fiołkowa Fantazji. Autobus mi uciekł. Gdzie ty jesteś? Kolego? A, kolega widzę, że uciekł. Ten kolega co ma? 102, no to może ten kolega pojedzie ze mną. Bo zaraz nie dojedziemy tam, no. Jeź, ruszaj stąd. Już oszalałeś czy co? Taki zawalony idziesz, jeszcze czekasz. Aż następny dzień nadejdzie. Mnie interesuje tylko twoja końcowa zasadniczo trasa. Czy już się to przestawiło i już się unormowało wszystko? Chwila. Ja ten mi tutaj twierdzi, że on skręca, potem... A nie, tutaj tędy skręcasz, tak, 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 ale nie jedziesz tutaj, rozumiem chyba, tak? Czy dalej jedziesz jeszcze? Chwileczkę, bo za dużo was mam teraz. Czemu? Aha, bo to jest zakaz jazdy prosto. Jasne, że tu ponastawiałem takie głupoty tutaj. Nie, nie. Pokasuj, gdzie teraz chcesz jechać stąd? Tak to zrobię i tutaj też. Tak i tak. Przecież oni tu w ogóle nie wjadą. Bez sensu to jest zupełnie. Dobra, już teraz powinniście normalnie chyba wjechać, co? Bez tego dziwnego. Tu jest jakieś dziwadło teraz. Co tu się w ogóle teraz stało? Chwileczkę.
Czemu ty tu zawracasz? Ty już idziesz normalnie, no właśnie, a ty tamten jeszcze kombinuje, no ale to może chwilowe. Już widzę, że w miarę... Aha, ten teraz gdzieś tam nagle skręca, aha, bo oni już na bazę jadą wszyscy. Ten jeszcze tu pojedzie, nie, ten też już nie. No ale dobra, słuchajcie, na dzisiaj będziemy sobie, tak jak mówię, kończyli. Bo, no dobrze, mam nadzieję, będą jeździli. Więc mamy taką nową tutaj aleję, której nikt nie planował, ale jak widać jest. No i mamy nowy przebieg autostrady zupełnie, nie? W naszym mieście. No na razie ona też nie jest skończona, ale będziemy ją kończyć w kolejnych odcinkach. Na razie widzicie. Pieniędzy starczyło tylko na przebudowę węzła, na budowę nowej alei. Ale już niestety na dokończenie autostrady nie starczyło. Więc tak jak mówię, za dzisiaj wam dziękuję. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję na kanale. Do zobaczenia w kolejnych spotkaniach. Cześć i pa pa!